Siema, siema wszystkim, zgodnie z tym, co wspominałem w ostatnim wideo, dzisiaj się szkolimy, uczymy, podnosimy swoją wiedzę i jak tam chcecie to nazwać, tak sobie to nazwijcie, zgodnie z rozkładem jazdy, niczym polskie P K P. Boom! Dzisiaj średnie kroczące. <laughs> Nawet się zrymowało. Dobra, słuchajcie, jak się okazuje, nagrywanie poradników no nie jest takie proste, bo coś, co wydaje się proste dla mnie, mm, trzeba przedstawić w takiej formie, żeby zostało zrozumiane dobrze i żeby było dobrze odebrane i zrozumiane przez drugą osobę. Jak już wiecie, na moim kanale ja nie jestem doradcą finansowym. Wszystko, co tutaj widzicie, to są e, tylko moje przemyślenia odnośnie rynku. Jeżeli się z tym zgadzacie, no to bomba, jeżeli nie, no, to już też <laughs> wiecie, co należy oglądać. A do rzeczy, słuchajcie, odnośnie średnich kroczących. Dzisiaj dowiemy się tak, co to jest średnia krocząca, e, jakie są rodzaje średnich kroczących i omówimy tak naprawdę dwie, z których najwięcej osób korzysta i moim zdaniem ma to sens. Nie będziemy sobie robić śmietnika w głowie. E, trzecia rzecz, to dowiemy się, jak czysto teoretycznie niektórzy piszą, żeby te średnie kroczące stosować oraz ja przedstawię Wam, jak ja te średnie kroczące stosuję, a przynajmniej jak korzystam z nich do em, podejmowania różnego rodzaju decyzji. E, pewnie słyszycie w tle mojego psa, który paraduje po mieszkaniu. <laughs> Zapewne się odezwie, bo dzisiaj siedzimy sobie w domku, <laughs> a każdy sąsiad, który wchodzi, przechodzi, jakby strasznie mu przeszkadza. Nie wiem, to jakiś Chuck Norris mi tu wyrasta w domu. Dobra, lecimy z tematem. Ok, żeby Wam zobrazować, czym jest średnia krocząca, jak sama nazwa mówi, jest to średnia oraz krocząca, czyli podąża za ceną. Co oznacza słowo średnia? Średnia oznacza, że jeżeli ustawimy sobie średnią kroczącą przykładowo na pięćdziesiąt. Co to jest to pięćdziesiąt? pięćdziesiąt to są okresy, tak? Dlaczego nie mówię pięćdziesiąt dni? Ponieważ tym okresem, który sobie wybierzemy, może być dzień, może być cztery godziny, może być godzina, trzydzieści minut, piętnaście, pięć. Jaki interwał wybierzemy? Do takiego interwału dostosuje się nam średnia krocząca pięćdziesiąt, tak? Czyli jeżeli mam średnią kroczącą na pięćdziesiąt i interwał dzienny, to znaczy, że jest to średnia cena z pięćdziesięciu okresów, czyli w tym przypadku pięćdziesięciu dni. Interwał, jaki sobie na tej średniej kroczącej ustalimy, odnosi się do przestrzeni czasowej, czyli do tego, co mamy wybrane w danym momencie na wykresie. Jeżeli ustawię sobie wykres na godzinówkę i średnia krocząca jest na interwale pięćdziesiąt, to wówczas średnia krocząca pokazuje mi średnią cenę z ostatnich pięćdziesięciu godzin. Ostatnich. Dlaczego? Właśnie o to chodzi, że jeżeli mamy średnią kroczącą pięćdziesiątkę, to ona liczy cały czas ostatnie pięćdziesiąt świec i jeżeli dochodzi pięćdziesiąta pierwsza z tej strony, to odpada nam jedna z tej strony. Żeby Wam to zobrazować, przygotowałem sobie takie popularne kiedyś narzędzie w szkole. Weźmiemy sobie ołówek, zrobimy z niego troszkę grubaska, podzielimy sobie na razie to na pół. I teraz tak, średnia krocząca działa na takiej zasadzie, że mamy cztery okresy cenowe. Stryk, piękna pierwsza świeca, ale ja jestem normalnie malarz roku. Cztery świece, tak, czyli interwał cztery. I mamy sobie tutaj cztery różne ceny, czyli co jest cena jeden dolar, tu załóżmy dwa dolary, trzy dolary i cztery dolary. Jeżeli my mamy interwał, nie tak jak tam pokazywałem pięćdziesiąt a cztery, to tutaj będzie brana cena z tego oto, o, z tego obszaru, tak? Natomiast jeżeli do, dojdzie mi kolejna świeca, czyli będzie to interwał dzienny i będzie tu kolejny piąty dzień i załóżmy cena będzie kosztowała wtedy pięć dolarów, tak? No to wtedy już liczymy cenę, średnia pokazuje nam o, z tego okresu. Czyli jeżeli ustawimy ją na interwał cztery, to ciągle te ostatnie cztery średnia krocząca będzie Wam pokazywać. I teraz nie patrzymy na to, bierzemy sobie tą naszą czwórkę i lecimy z koksem. Tak, dodajemy wtedy jeden plus dwa plus trzy plus cztery. Szybka matematyka. jeden plus dwa to trzy, trzy plus trzy to sześć, sześć plus cztery to mamy dziesięć. Jo, ja jestem normalnie matematyk pierwsza liga. No i teraz tak, żeby nam wyszła faktycznie ta wartość naszej średniej kroczącej, to to dziesięć dzielimy na cztery, tak? Czyli dziesięć robimy na cztery i to nam daje, że nasza średnia krocząca z tego interwału czasowego wyrazi nam dwa i pół, tak? <laughs> Żeby nie było siupy, tak jest. I teraz uwaga. Będzie to, załóżmy, wyglądało w ten sposób, tak? Średnia krocząca będzie nam tutaj wyrażała dokładnie to, co my chcemy zobaczyć z tego okresu. Dlaczego średnia krocząca jest e, tak ważna w stosunku do innych narzędzi? Bo ona po prostu, jeżeli zostanie ustawiona na taki interwał cztery, no to ona z tego interwału każdemu z inwestorów pokaże dokładnie taki sam werdykt. Natomiast e, linię trendu, tak jak czasami ja Wam rysuję, każdy inwestor może sobie namalować sami. Wówczas będą jakieś rozbieżności. Co jeszcze powinniście wiedzieć o średnich kroczących? Chodzi o to, że średnie kroczące pokazują aktualnie swoją przeszłość, tak? Czyli e, zobaczcie, coś się dzieje z ceną, załóżmy tu na Bitcoinie, coś się dzieje z ceną, a średnia krocząca pokazuje dopiero to, co się dzieje z ceną, ale z opóźnieniem, tak? Średnia krocząca nie jest w stanie pokazać Wam przyszłości, nie jest w stanie przeliczyć przyszłościowo, gdzie ona poleci, tak? Ponieważ ona bazuje na cenie, która już zapadła, w związku z powyższym jest jakby śladem tego, co zostawia rynek. I też ciężko na podstawie tej średniej kroczącej, dlatego jest wróżyć po prostu z fusów. Wróćmy sobie do tego wykresu dziennego. I teraz tak, skoro wiemy plus minus, na jakiej zasadzie działa, jest to dla nas zrozumiałe, na jakiej zasadzie działa średnia krocząca, jak ona to oblicza, to teraz zobaczmy, jakie mamy. Mamy tak, prostą średnią kroczącą, zwaną często jako S M A, i to jest z English Language, czyli Simple Moving Average, czyli prosta średnia krocząca. Dobra, jestem, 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 bo miałem telefon. <laughs> Nie dadzą nagrać panu wideo. Średnia, ta ostatnia to jest średnia ważona i ona jest określana jako W M A. I teraz tak, najczęściej stosowane jest to prosta średnia krocząca oraz średnia wykładnicza. Czym się różnią? Prosta średnia krocząca, czyli S M A, jest to, tak jak sama nazwa mówi, prosta średnia, czyli ona tak dokładnie jak Wam mówiłem, wyrzuca nam średnią z danego okresu. W średnia wykładnicza natomiast mówi nam o średniej cenie, natomiast ona inaczej reaguje na zmianę ceny. Bardziej skupia się na tych ostatnich wydarzeniach, jakie miały, na ce-, że tak powiem, na wykresie i bardziej się do nich potrafi dopasować. Czyli jaka jest różnica? Ta S M A, można powiedzieć, że tak na sztywno podąża, jak idzie ze średniego okresu, czyli załóżmy ustawimy sobie okres dziesięć i ona z takim okresem na sztywno liczy. Natomiast tutaj, jeżeli ustawimy sobie okres dziesięciu, tak, cykli, czy tam słupków, czy tam e, świec, to ona oczywiście zlicza cały okres, natomiast większą wagę przywiąże do e, ostatniej końcóweczki i w związku z tym szybciej reaguje na zmianę ceny. Jak to wygląda w praktyce, to Wam pokażę, żebyście mogli to zrozumieć. Mamy przykładowo zwykłą średnią kroczącą pięćdziesiątkę, ona jest, to jest ta niebieska, ona jest krótsza. No i weźmiemy sobie tą średnią kroczącą zwykłą dwusetkę, wywalimy, z której ja korzystam. I, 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 i wrzucimy sobie, e, wrzucimy sobie wykładniczą średnią kroczącą. O.
Tak, i teraz mamy tak. Ona jest jako dziewiątka nam się wbiła, więc tutaj oczywiście długość wpiszemy z powrotem pięćdziesiąt, natomiast styl damy ją jako białą. Pamiętajcie, że jestem daltonistą, żebyśmy mieli różnicę. I teraz tak, wykładnicza średnia krocząca. Zobaczcie na e, różnicę, jaka pojawiła się na wykresie. Obie średnie kroczące mają ten sam interwał, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, tak? Prosta średnia krocząca, czyli nasza niebieska, reaguje na cenę w sposób, jak widzicie, bardziej zamulony, tak? I cena się zmienia, poszła w dół, a średnia jeszcze z rozpędu wyleciała i dopiero zawraca. Natomiast wykładnicza średnia krocząca, jak widzicie, reaguje dużo szybciej, tak? Czyli cena idzie do góry, wykładnicza podąża za nią. Cena, bum, spada na dół, jest tak zwany pomidor. To wykładnicza już nam tu reakcję pokazała, natomiast standardowa średnia krocząca sobie jeszcze podąża. Taka jest między nimi różnica, czyli każdy indywidualnie do strategii, którą inwestycyjnej, którą obejmuje, może sobie dopasować, z którego narzędzia korzysta. Ja używam prostych średnich kroczących I, i, i tak jak mówię, tutaj jeżeli będziecie podejmowali decyzje inwestycyjne w przyszłości, będziecie się tych narzędzi uczyć, będziecie rozumieli, jak one działają, będziecie przede wszystkim ćwiczyć, wówczas sami zaczniecie podejmować decyzje, co Wam najbardziej pasuje. Teraz tak, zasady zastosowania średnich kroczących. Ja już dodałem sobie zwykłą swoją dwusetkę, tak, już widzicie. Oprócz tego, że średnie kroczące mogą Wam pokazać aktualnie panujący trend na rynku, i to pewnie zauważyliście, jak podnosiłem ten temat w niektórych filmikach, niektórzy stosują średnie kroczące jako sygnały inwestycyjne. I teraz w czym siedzi chochlik? Chochlik siedzi w tym, że jedna na przykład y, strategia inwestycyjna może mówić o tym, że średnia krocząca daje sygnał wejścia w przypadku y, na przykład przecięcia jej, tak? No i tutaj mamy cena spada krótkoterminową średnią kroczącą pięćdziesiątkę jako dynamiczne wsparcie lub opór pokazujące aktualnie co się dzieje. No i mamy przekracza pięćdziesiątkę, czyli w tym momencie powstał sygnał sprzedaży według niektórych teorii, no i cena sobie poszybowała w dół. Natomiast nie do końca ja uważam, że korzystanie z takiej jednej średniej kroczącej, na przykład pięćdziesiątki jako sygnału do wejścia jest, jest dobre, bo właśnie no tu jest prosty przykład. No niby przecięcie mają być spadki, spadki były krótkoterminowe, później wzrosty, no i tu już będą wzrosty, panie, bo średnia przecięta i przecięta to jest teraz, że tak powiem, nić twojej cierpliwości, ponieważ zamiast wzrosnąć, cena zrobiła I znowu, o, to teraz wchodzimy, bo teraz to urośnie i okazuje się, że jeżeli nie mamy niczego dodatkowego do tych średnich kroczących, możemy właśnie źle interpretować sygnały, jakie daje. Tutaj wystarczy mieć namalowane chociażby te poziomy, o których ja zawsze mówię i zobaczcie, że w połączeniu średniej kroczącej z poziomami już inwestor mógł zauważyć, że cena oczywiście przebija średnią kroczącą, natomiast Natomiast jest blisko oporu i tu niekoniecznie będą wzrosty, a nagle wręcz okazało się odwrotnie. Dlatego ja zawsze mówię, że do potwierdzenia sygnału przy średniej kroczącej potrzebne jest jeszcze coś innego. Tak samo często jak oglądacie moje filmy, ja mówię o tym, że fajnie by było, gdyby cena przebiła poziom, zrobiła retest i wtedy boom do góry. Po co mi ten retest jest potrzebny? Ano właśnie po to, że w przypadku takiej pięknej pułapki, jaką mamy, zaraz znajdziemy pułapkę, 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 na przykład, o tu, bum, wybicie kolejnego poziomu i nie ma retestu, tylko spadek od razu. Tak? Dlatego dla mnie tak istotne jest wybicie poziomu, zrobienie retestu i dopiero później odbicie do góry. To jest ważna informacja. I to zawsze oprócz poziomów i inwestowania przy poziomach wykorzystuję przy średnich kroczących. Widziałem kiedyś przy jednym z filmików odnośnie właśnie różnych narzędzi, jak chłop tłumaczył średnią kroczącą, jak szuka potwierdzenia i dokładnie ja robię tak samo, tak? Czyli zobaczcie, poznajecie dziewczynę <laughs> i jest taka sobie Halineczka i Halineczka nagle wysyła do was wiadomość. Cześć, przystojniaku, co tam u ciebie? No i generalnie tak, Halineczka wysłała wiadomość, przystojniak odpisuje, no cześć, jest całkiem dobrze. I teraz tu trzeba się zatrzymać. Bo teraz tak, czy jedna wiadomość od Halineczki, która mówi, że co tam przystojniaku, i jedna wiadomość od tego Marianka, który mówi, ej Halineczka, u mnie wszystko dobrze, czy to jest aktualnie powód do okrzyknięcia, że o, są znajomymi? No, no nie do końca, nie? Czy ten Marianek może być pewny, że o, Halineczka to już jest mną zainteresowana na maksa? No, nie do końca. Ale jeżeli on jej odpisał i Halineczka po pewnym czasie znowu, a co tam dzisiaj u ciebie, słuchaj, ostatnio żeśmy byli sobie na spacerku, to może dziś pojeździmy na rowerku. <laughs> I jeżeli jest drugi kontakt, no to już szanse, że ta relacja się rozwinie, jest większy. Do, I dokładnie w ten sam sposób ja interpretuję e, średnią kroczącą. Jeżeli jest to pojedynczy sygnał, tak jak przed chwilą Wam mówiłem, gdzieś jakieś przebicie, zwracam uwagę, natomiast nie podejmuję żadnych decyzji. Podejmuję je wówczas, kiedy mi się to zaczyna zgrywać. Już nie mówiąc o tym, że w tym przypadku mieliśmy trzeci raz test tej średniej kroczącej, trzeci raz mieliśmy pokazany bardzo mocno sygnał, że jest ona respektowana, tak? Jest zwrotka, boom, ale teraz zobaczcie na to. Cena robi korektę, dobija do istotnego poziomu, oprócz istotnego poziomu spotyka się ze średnią kroczącą, czyli mamy tak, ten poziom, średnią kroczącą i do tego namalowaną linię trendu.
Boom! trzy zero. I jeszcze z price action tutaj potężna, silna świeca. Dziękuję, dziękuję. I to jest dla mnie sygnał, nie jakieś tam pojedyncze odbicie. To jest dla mnie sygnał transakcyjny, przy którym otwieram pozycję, ustawiam sobie zlecenie obronne stop lossa tuż pod tym dołkiem i śpię spokojnie. Nawet ten, jeżeli coś pójdzie tak, stop loss jest blisko. Ewentualnie mogę go postawić niżej, żeby jakiś taki fake out typu taki długi knot nie wybił mi zlecenia. I boom, transakcja. W ten sposób, w ten sposób trzeba korzystać ze średnich kroczących. Są też szkoły, które mówią o tym, że no decyzje inwestycyjne można podjąć na przykład jak dwie średnie się przetną. No ja mam tutaj przykład średniej kroczącej pięćdziesiątki i dwusetki, bo tak jak mówię, ja z nich korzystam. No i mamy przecięcie na wzrosty, no i rosło, panie, rosło, rosło. Ale zobaczcie tutaj, jest fałszywy sygnał? Nie ma, tu, tu jest czysty wykres, nie ma żadnego innego potwierdzenia, korzystam E, tylko ze średnich kroczących. No i dobra, no mamy tutaj przecięcie, tak, będą spadki, spadki były, ale tutaj boom, tak, więc nigdy nie korzystam pojedynczo. Jeśli, jeśli chodzi jeszcze o średnią kroczącą, dla mnie, jak już zauważyliście w poprzednich filmach, ona jest wykorzystywana do interpretacji trendu. Zobaczcie, pojawia się trend, cena jest powyżej średniej kroczącej, czyli czysto teoretycznie można się spodziewać tutaj trendu wzrostowego i się te średnie między sobą rozszerzają coraz bardziej, trend staje się coraz bardziej gwałtowny, coraz silniejszy, tak? Tu mieliśmy przykład, że cena będzie spadać, bo przebicie średniej kroczącej było w dół, tak, natomiast nie było obserwacji dalej tego e, ruchu i tutaj od razu tak, średnia krocząca zawraca, czyli daje nam powolutku sygnał do tego, że może być trend spadkowy. Cena faktycznie potwierdza te, e, czy średnia krocząca za ceną pokazuje, że ten, ten spadki mogą być, natomiast cena z powrotem zawraca, przycina średnią, średnia znowu zaczyna się zawijać do góry i informuje nas, że jednak nie, teraz będzie trend wzrostowy. Średnia dwusetka często jest określana, często pomaga przy określaniu sytuacji, w jakiej panujemy, czy, czy rynek traduje do góry, czy rynek zawraca, czy to krótkoterminowe jest, czy długoterminowe. Można sobie w ten sposób taką średnią kroczącą pomagać. Natomiast Wy musicie zapamiętać bardzo ważną rzecz, czyli tylko i wyłącznie średnia krocząca jako jeden, jedyny wskaźnik nie jest dobrą opcją do podejmowania decyzji inwestycyjnych, ponieważ tak jak widzicie, tu jest konsolidacja i tych przebić średniej przez cenę jest wiele i teraz ciul wie, gdzie wchodzić i jak wchodzić. A to jest ważne, żeby wiedzieć, gdzie wchodzić. <laughs> No, tak to wygląda. Zatem średnia krocząca, czyli yy, wskaźnik pokazujący średnią cenę z danego przez nas wybranego okresu, niezależnie czy to będzie pięćdziesiąt dni, czy to będzie pięćdziesiąt czterogodzinowych świec, zawsze ten okres jest wyrażany przez świecę, a okres świecy Wy możecie sobie ustalić jako interwał czasowy. Równie dobrze może być tygodniówka i wtedy będzie to średnia krocząca z pięćdziesięciu tygodni.
Tyle, słuchajcie, z podstawowych rzeczy. Średnia krocząca może być krótkoterminowym wsparciem, tak jak widzicie, może być e, oprócz organizacji w przewidywaniu, czy jest trend wzrostowy, czy spadkowy, może Wam dawać sygnały transakcyjne, natomiast wówczas musicie się uposażyć w dodatkowe wskaźniki oraz wiedzę. Także na dzień dobry średnie kroczące. Mam nadzieję, że plus minus zrozumieliście ich ideę i co one znaczą tutaj na tym wykresie. Mam nadzieję, że w przyszłości będziecie e, potrafili je stosować. Najlepszą formą nauki jest, pamiętajcie, nauka przez działanie. W związku z powyższym ja Wam pokazywałem w poradniku odnośnie TradingView, że możecie sobie wziąć, bum, to narzędzie, ustawiacie sobie wykres w przeszłości tak, jak byście chcieli. O, odcinacie wykres w tym miejscu klikając i od razu macie go odciętego. Widzicie? Tutaj zostały tylko moje gryzmoły, rzeczy, które używam do analizy, natomiast wykres się cofnął. Ustawiacie sobie, załóżmy, prędkość na co dwie sekundy, żeby mieć czas na przemyślenia. Dajecie play i hej! I leci sobie symfonia z wykresu. A Wy możecie uczyć się w ten sposób, co się zmienia. Tak? Czyli tu, o, opór był, cena odbiła. Ponownie cena idzie do góry. Tu bym szukał przebicia oporu. Nie ma, nadal czekam z transakcją. Czekam przebicia tego oporu. Średnie się rozszerzają, czyli nabieramy mocy w tym trendzie wzrostowym, tak? I znowu kolejne podejście. Zobaczcie, boom raz, boom dwa, boom trzy, boom cztery. Cena puka do drzwi. Cena puka do drzwi, czyli jeżeli cena mi tu puka do drzwi, jest to dla mnie sygnał, że będzie się chciała przebić. Trudno, została zepchnięta, czekamy znowu. Kolejny raz zapuka? Kolejny raz zapuka, czy nie? Nadal się średnie rozszerzają, czyli jest to dla mnie informacja, że siła rośnie. I nagle BUM! Zobaczcie, co się dzieje, tak? One idą coraz szerzej, była informacja, mamy mocne przebicie danego poziomu, tak? W ten sposób trzeba się uczyć. Naturalna rzecz, czyli krótka korekta, realizacja zysków ludzi, którzy w ten sposób się tu pojawili na rynku i czekamy. I w ten sposób, słuchajcie, czekajcie, ja to przyspieszę teraz. Zobaczcie, możecie sobie w ten sposób odtwarzać wykres i zaczyna się nauka respektowania średniej kroczącej, tak, która pokazuje mi tu w tym miejscu, jak było raz, dwa, trzy. Więc tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że plus minus rozjaśnia Wam to temat średnich kroczących i jutro widzimy się na oglądaniu tego, co się dzieje na rynku, bo było przez jeden dzień fajnie wczoraj, a dzisiaj już widzę, krew zaczyna się polewać. Tyle na dzisiaj, słuchajcie, miłego popołudnia i do usłyszenia.